I uwaga, 1, 2, 3, to jest koniec walki! Bracia Fuchs wygrywają! Proszę Państwa, ale emocje! Bracia Fuchs obronili swoje pasy tag team.
Zwycięzcami walki i wciąż mistrzami KPW Tag Team! Bracia Fuchs!
Są potwornie zmęczeni, jak widać, ale na pewno są też bardzo szczęśliwi. Tak jest, dali z siebie wszystko, choć Hans Schulte troszkę im pomógł, ponieważ nie chciał pod koniec walki współpracować z Chemikiem. I teraz celebracja. Brawo panowie. Podtrzymują swoją doskonałą passę, ale teraz już powoli opuszczają ring i pewnie będą wiwatować wraz z fanami. Zbijają teraz z nimi piątki. Ale co tam się dzieje? Oj, zamieszanie. Proszę Państwa, zaczął się brutalny atak na mistrzów tag team. Widzimy tam Rickiego Sky'a, Dawida Oliwę. Proszę Państwa, i pastwią się teraz nad jednym z braci Fuchs. Oczywiście Lukas Motl również z nimi jest jako Team Visegrad. I proszę bardzo, co tutaj się dzieje? Ale, proszę Państwa, widzimy Zefira, Leona Lato i zaczyna się ogromny chaos na tym niebieskim ringu. Chemik i Eryk Lesak dołączają do całego towarzystwa i jest ogromne zamieszanie. Grek zaczął się znęcać nad Erykiem Lesakiem. Widzimy, że pojawia się Callum Beck, który obija sromotnie Grega. Tutaj nad Chemikiem również się znęca Michał Fuchs. I proszę, mamy też Tomczaka, najwyższego z całej stawki, wkracza na środek ringu i co teraz zrobi? Chyba będzie chciał wyrzucić Zefira i tak robi to. Poprawia na Dawidzie Oliwie i proszę, kolejny zawodnik już poza terenem ringu. Co tutaj się dzieje? Niesamowite! Czy pozbędzie się Kaluma? Tak jest! Callum Beck już poza ringiem, pozamiatał, wyczyścił dokładnie ten ring Tomczak. No, to jest prawdziwa bestia, jak widzimy. Proszę bardzo, ten obłęd w oczach, ale teraz Zefir crossbody. Ojej, powalił tego potwora i chyba będzie chciał poprawić.
Czy tak się stanie? I tak, jego kończąca akcja. Ale z tyłu jeszcze Lukas i co nam pokaże? Ojej! Mam nadzieję, że nie złamał tam szczęki Zefirowi. Teraz Filip Fuchs, swoja akcja kończąca. Ricky Sky i ciska bardzo mocno o matę. A co nam pokaże Michał Fuchs? Proszę bardzo. Tak jest, swoja flagowa akcja została wykonana. Z tyłu czai się już Dawid Oliwa. I uwaga, Spinebuster! Ale z tyłu pojawia się Grek i czyha już na Dawida Oliwę. Czy to będzie pedigree? Tak jest! Dokonało się! Z tyłu mamy Eryka Lesaka, który bierze rozpęd Spear! Wyeliminowany Grek. I proszę bardzo, Kalumbek teraz sprząta ring i Eryk Lesak wytacza się. I proszę bardzo, ostatnie namaszczenie od Chemika. Tak, stało się. Może wiwatować, ale chyba tylko przez chwilę, bo mamy Leona Lato i proszę bardzo, Codebreaker pozbywa się Chemika. I tak wychodzi teraz na narożnik i myślę, że będzie chciał wiwatować, ale jeszcze crossbody na grupę zawodników, która stała poza terenem ringu. Wchodzi teraz dumnie, ciesząc się na narożnik Leon Lato i bardzo się cieszy. Tak, ucztuje z fanami, tak jakby wygrał jakiś Battle Royale, bo właśnie ta końcówka troszkę tego typu walkę przypominała. I proszę bardzo, klaszczą głośno w ręce fani, a Leon Lato wiwatuje i ich pozdrawia. Bardzo ładnie tam zaczaił się na jednego z zawodników i wyeliminował go. Tak się właśnie kończy Pyrkon, ta wspaniała gala. No niesamowicie jest występować przed pyrkonowymi fanami w Poznaniu. Tutaj mamy Dawida Oliwę, który wyjął jakąś maskotkę od fana. I powoli wytaczają się zawodnicy spod ringu. A tu jeszcze popisuje się Dawid Oliwa. Wyżywa się na tej pluszowej rybie. Co to był za wieczór?